Automatyzacja procesów produkcyjnych jest bardzo ważna dla każdego przedsiębiorstwa. W firmie KRADEX linia do składania umożliwia poprawić wydajność, jakość, a także odciążyć pracowników w powtarzalnych, nużących i ciężkich zadaniach. Linia składa się z trzech etapów. Na początek obudowy są rozładowywane przez największego robota. Stacje depaletyzujące wyładowują obudowy po jednej z pojemników. Następnie na obudowach wykonywany jest szereg różnych procesów technologicznych, takich jak znakowanie laserowe, wkładanie elementów takich jak wkręty, boczki, podkładki. Następnie kolejny robot składa wieczko z denkiem. Obudowy są zgrzewane. Kontrola jakości przez system wizyjny sprawdza poprawność złożenia obudowy. Obudowy wkładane są do kartonów zbiorczych, a następnie paletyzer po przygotowaniu uprzednio kartonów układa je na palecie.
Zmieniająca się rzeczywistość biznesowa wymusza cały czas modernizację oraz myślenie o przyszłości. Jedynym skutecznym sposobem, aby wypełnić zobowiązania wobec klientów, którzy zamawiają coraz większe ilości, jest zainwestowanie w robotyzację, która będzie w stanie kilkadziesiąt tysięcy obudów dziennie w skuteczny sposób zafoliować i przygotować do wydania. Pół roku wstrzymywałem się z decyzją o zakupie robotyzacji z uwagi na niepewną sytuację wywołaną COVID-em i gdybym się nie wstrzymywał, to mielibyśmy tą robotyzację już działającą.